Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam figurkę konstrukcyjną K dwa S O. osiemset czterdzieści pięć elementów za czterysta złotych katalogowo. Oczywiście w al.to znajdziecie ten zestaw w niższej cenie. Co do figur konstrukcyjnych z Gwiezdnych Wojen, to uważam, że to jest seria bardzo nierówna, bo mieliśmy takie niewypały jak Chewbacca, przynajmniej moim zdaniem. Wicket, który ostatnio się pojawił, jest taki raczej średni. C trzy P O miał bardzo fajne momenty, ale też kilka dziwnych rozwiązań. Jeśli chodzi o K dwa S O, uważam, że to jest w ogóle chyba jedna z ciekawszych figurek w całej kolekcji. On po prostu idealnie nadaje się do odwzorowania właśnie w takiej skali, w takiej formie. Po prostu mnie ten zestaw przekonuje. Kiedy pierwszy raz go zobaczyłem, stwierdziłem, kurczę, muszę go mieć jak najszybciej i stwierdziłem, że powinienem ten pomysł zrealizować, więc zestaw kupiłem i dzisiaj Wam go pokażę. To co, otwieramy pudełko, a potem będziemy się delektować konstrukcją. Znacie zasadę, pionowe pudełka pokazuję poziomo, bo po prostu tak wygodnie mieszczą się w kadrze. Możemy na pudełku również zobaczyć Andora, możemy również zobaczyć szturmowca, ale przede wszystkim możemy zobaczyć K dwa S O, który być może zapomniał o dniu nóg, ale i tak wygląda bardzo obiecująco. Pudełko z drugiej strony prezentuje się w ten sposób. Możemy zobaczyć K dwa w nieco innej pozie, a tutaj w jeszcze nieco innej, a tu z kolei możemy zobaczyć, jak prezentuje się podstawka kolekcjonerska, na której jest również miejsce dla figurki. No i co? Wyciągnijmy sobie to, co w pudełku w takim razie. O, są naklejki. A szkoda, bo myślałem, że jednak bez naklejek się obejdzie. Naklejek mamy tutaj raptem osiem. Jeśli chodzi o worki z klockami, tych znajdziemy osiem, tyle co naklejek, a tak prezentuje się instrukcja. Sądząc po naklejkach, plakietka będzie nadrukiem, za to duży plus. No to ja idę to poskładać i zaraz zobaczymy, jak K dwa S O prezentuje się po złożeniu. K dwa S O to zestaw, który udowadnia, że sety na licencji Gwiezdnych Wojen mogą być dobrze wycenione. Ale z drugiej strony widzimy też, że te ceny windują minifigurki, które są do tych setów dołączone, no bo tutaj mamy tylko jeden odlew droida. A jeśli chodzi o ogólny odbiór tej konstrukcji, za chwilę powiem Wam nieco więcej.
LEGO ostatnio chyba cierpi na deficyt zawiasów, które można montować w nogach, bo całkiem niedawno pokazywałem wam A T S T w wersji U C S i nogi tam się nie ruszały. Dokładnie tak samo jest tutaj. Jeśli chcielibyście sobie nieco inaczej ustawić droida, nie ma takiej opcji. On będzie się kołysał niczym trawa na wietrze, ale nie zmienicie sobie pozy jego nóg. No i teraz tak, jeśli chodzi o podstawkę, mamy tutaj taki niewielki kawałek podłogi i jeśli chcecie sobie droida odpiąć, jest taka opcja, on po prostu jest zamocowany na pinach i prezentuje się to w ten sposób. Gdyby ktoś się zastanawiał, tak podstawka wygląda od spodu. No i teraz jeśli chodzi o nogi, to tak, kształt i proporcje według mnie są całkiem w porządku, natomiast znowu dziwię się temu, że nogi od wewnątrz nie zostały zabudowane. To wygląda dokładnie tak jak w najtańszych mechach, które kupuje się za kilkadziesiąt złotych, czy to w Ninjago, czy w innych seriach, jak na przykład mechy ze Star Warsów. No ale wiecie, kurczę, trochę to mogłoby wyglądać inaczej, bo znowu, gdyby tutaj zastosować te odwrócone tile i zaślepić choćby te uda, wyglądałoby to nieco lepiej. Oczywiście, kiedy sobie ustawicie takiego droida na półce i z większej odległości będziecie na niego patrzeć, to przez to, że on ma jednolitą kolorystykę, nie będzie to rzucało się w oczy, ale fajnie, gdyby też zadbano o detal. No, to tyle jeśli chodzi o nogi, możemy przejść teraz nieco wyżej. Moje pierwsze skojarzenie to stalowy gigant, ale jeśli chodzi o odwzorowanie głowy, to zdecydowanie K dwa S O wygląda naprawdę w porządku. I co więcej, możemy tą głową sobie poruszać, także nie zapominajcie o rozgrzewce, warto trochę się poruszać i można teraz ruszać do boju. Zastanawiam się tylko, czy proporcje w tym miejscu, gdzie Wam teraz pokazuję, są ok, bo mam wrażenie, że ta część jest zbyt mocno wcięta i w ogóle tutaj po prostu chyba zostało nieco za dużo przestrzeni. Poglądałem sobie też parę zdjęć przed nagraniem recenzji i po prostu jak sobie tak zestawiałem ten wizerunek klockowy ze zdjęciami, to miałem wrażenie, że coś tutaj nie gra. Ale może to tylko mój punkt widzenia, więc piszcie, jak wy to widzicie i czy też tutaj dostrzegacie, że są pewne rozbieżności. Co do rąk, no to oczywiście możemy sobie ruszać ramionami i tutaj opcja obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni jak najbardziej wchodzi w grę, natomiast odchylać rękę można tylko w takim zakresie. O, tak odchylam, że aż odpadł mi ten naramiennik i chyba go zamontowałem źle, ale zaraz to poprawię. O, udało się. Jeśli chodzi o łokieć, ten się zgina, nadgarstek również się zgina i obraca. No i oczywiście mamy tutaj chwytne paluchy, więc jeśli chcecie mu dać coś do ręki, też jest taka opcja. Nawet jeśli chcecie dać mu kogoś do ręki, kim K dwa S O będzie mógł po prostu rzucić. Tak wyglądają plecy. No i jeśli chodzi o wykończenie droida od bioder do głowy, jest naprawdę w porządku. No ale kiedy zerkniemy sobie jeszcze raz na te nogi, no to naprawdę od zewnątrz jest w porządku, ale od tej wewnętrznej strony no po prostu coś nie gra, tym bardziej, że on jest tak ustawiony, że i tak widzimy tutaj takie niedokończone elementy. A szkoda, ale tak jak mówiłem, z większej odległości jest po prostu w porządku.
Nie przestanie mnie chyba nigdy zadziwiać to, że te większe tabliczki, które trafiają do U C S-ów, mają ślady po wtrysku, a te mniejsze nie. Może LEGO właśnie takie elementy powinno dawać do kolekcjonerskich zestawów i wtedy będzie to wyglądało lepiej. Jakby co, dam numer do Blika, nie musicie mi dziękować. Oczywiście mamy tutaj istotne informacje na temat droida, jest też jego wizerunek i naturalnie figurka. Zdecydowanie wolę jego dużą konstrukcyjną wersję. Mamy tutaj oznaczenia Imperium, głowa jest nieruchoma, więc ona jest na stałe przytwierdzona do torsu i możemy go zginać mniej więcej w połowie, możemy też ruszać łapami i to właściwie tyle. Jakiś czas temu pokazywałem Wam dużą figurkę konstrukcyjną C trzy P O i miałem problem z jego głową, szczególnie ze względu na tego tile'a w kształcie tarczy Nexo, który po prostu powodował, że miałem jakiś taki zaburzony odbiór tej figurki. W przypadku K dwa S O jest zdecydowanie inaczej, głowa jest ok i ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o całą konstrukcję, to ona mi się podoba. Są tutaj oczywiście pewne niedoskonałości, nadal uważam, że coś jest nie tak z tymi proporcjami w okolicach brzucha i klatki piersiowej, ale być może to tylko moje widzimisię. Dawajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jeśli chodzi o nogi, no to tak jak mówiłem, są pewne mankamenty, bo fajnie, gdyby one były zabudowane z każdej strony. W wielu dużych mechach LEGO pokazuje, że da się to zrobić i nie stanowi to żadnego problemu, ale z drugiej strony tutaj na korzyść tej figury po prostu wpływa kolor. Z tego względu, że z nieco większej odległości czarny te mankamenty maskuje. Więc ogólnie na plus, cena też zaskakująco dobra jak na Star Warsy, więc jeśli lubicie tego rodzaju zestawy, to możecie śmiało po tego droida sięgnąć. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!